Skończyliśmy rekolekcje w życiu codziennym. Minęły cztery tygodnie intensywnego czasu bycia z Panem Bogiem i na pewno ten czas dla każdego z Państwa był takim czasem pogłębionej relacji z Panem Bogiem. I czas taki niezwykły, bo mimo wszystko, mimo zabiegania, pracy, obowiązków, znajdowali Państwo czas na codzienną, przedłużoną modlitwę w oparciu o Pismo Święte. Ten czas służył także odkrywaniu, pogłębieniu świadomości tego, jak Pan Bóg działa w naszym życiu, jak Pan Bóg działa w różnych ludzkich sytuacjach, jak działa w naszej codzienności. I to doświadczenie obecności, opieki Pana Boga w naszym życiu jest chyba jednym z najważniejszych doświadczeń rekolekcyjnych. Przy okazji także odkrywaliśmy różne własne sytuacje, własne doświadczenia, czasami bardzo trudne doświadczenia z naszej historii życia. Przeglądaliśmy się naszemu życiu, przyglądaliśmy się naszemu życiu w odniesieniu, w takim zwierciadle Pisma Świętego. Tam dostrzegaliśmy nasze postawy, nasze zachowania, uczucia, sytuacje. Dzisiaj na pewno wszystkim nam towarzyszy pewna satysfakcja, a na pewno radość z tego, że wytrwaliśmy, ale przede wszystkim radość z tego, jak bardzo Pan Bóg był blisko nas. Niewątpliwie towarzyszy nam także zmęczenie, bo te cztery tygodnie wymagały od nas większej dyscypliny czasowej, lepszego zorganizowania czasu. Ale to wszystko także jest takim źródłem radości. I na pewno jesteśmy także napełnieni różnymi pragnieniami. Pierwszym takim pragnieniem jest na pewno to, aby przez cały czas trwać w takiej bliskości, w takiej bliskiej, szczerej, codziennej relacji z Panem Bogiem, żeby iść ręka w rękę z Nim przez swoją codzienność. Na pewno rekolekcje były czasem podjęcia pewnych postanowień, pewnych refleksji, pewnych decyzji dotyczących życia i teraz czas na to, aby je wprowadzić w życie. Także też takie postanowienie i pragnienie wprowadzenia tego, co odkryliśmy w nasze codzienne życie. Na pewno chcielibyśmy praktykować również taką codzienną, przedłużoną modlitwę i zatrzymać jak najwięcej z tego czasu.
Pamiętajmy jednak, że nasze życie duchowe to jest nieustanny powrót do tego, jak nas widzi Pan Bóg i przeglądania się w tych Bożych oczach. Czas rekolekcji to jest taki czas pustyni, gdzie ta łaska Boża działa w sposób szczególnie silny, gdzie ta łaska Boża jest szczególnie dla nas odczuwalna, widoczna i nie oszukujmy się, nie da się tego tak wprost przenieść w życie codzienne. Na pewno również towarzyszą nam pewne pytania, obawy, lęki, na ile właśnie troski życia codziennego nie wytrącą nas po raz kolejny w niektórych przypadkach z tej żywej więzi z Bogiem. Czy pośród tej szarej codzienności nie zatracimy smaku rzeczy duchowych, modlitwy, poczucia więzi z Bogiem, odczuwania Jego obecności. Czy nie powróci to, co zwykle nam towarzyszy, czyli zbytni lęk o sprawy doczesne, obojętność wobec Pana Boga, nieufność. To wszystko musimy brać pod uwagę, kiedy będziemy te rekolekcyjne postanowienia próbowali w życie wprowadzić. I musimy założyć z góry, że próby przeniesienia maksimum tego doświadczenia z góry będą skazane na niepowodzenie. A każde niepowodzenie, nawet najdrobniejsze, będzie prowadziło nas do frustracji, zniechęcenia, a w efekcie także do rezygnacji. Także to będzie to pokusa, takie wykorzystanie maksimum tego doświadczenia na pewno będzie pokusą i musimy tak to potraktować. Pamiętajmy, że nasze powołanie to życie w świecie, życie świeckie. A więc nasze główne obszary naszego powołania to jest rodzina, praca zawodowa, wspólnota. I w realizacji tych powołań jest wola Boża wobec nas i to te obszary powołania są tymi głównymi. I to jest też pryzmatem naszych postanowień. Zawsze musimy przez ten pryzmat te nasze postanowienia prześwietlić. Nawet przedłuży, długa modlitwa może być pokusą i prowadzić bardziej do obojętności niż do zbliżenia się do Pana Boga.
Kolejna rzecz, o której musimy pamiętać, to, że żadnej zmiany nie da się wprowadzić natychmiast. Zmiana postaw jest procesem, a codzienność bywa tak intensywna, że z góry możemy sobie założyć, że przyjdą takie dni, że z ulgą będziemy się kłaść spać, tylko krótko do Pana Boga wzdychając, i to na pewno się nie zmieni. Zatem otwarte pozostaje pytanie, jak możemy kontynuować to rekolekcyjne doświadczenie. Pierwsze, najważniejsze, to o czym już mówiłam, to uwzględnić swoją sytuację życiową i nie przeceniać własnych możliwości. Drugie to przyjąć plan minimum i tego się trzymać. Plan minimum zapewni nam to, że bliższa będzie radość, bliższa będzie satysfakcja z tego, że uda nam się tego postanowienia dotrzymać, a każde przekroczenie tego planu minimum, każde coś więcej będzie podnosić naszego ducha. Warto w tym celu przejrzeć sobie notatki, które w czasie rekolekcji Państwo robili podczas po medytacjach, wypisać z nich te wszystkie postanowienia, które się tam przez te cztery tygodnie pojawiały i pozostawić maksimum trzy najważniejsze, najważniejsze dla nas. Nie więcej niż trzy. Tym, co postanowiliśmy, najlepiej podzielić się z kimś, z rodziną, wspólnotą, z przyjacielem, poprosić o wsparcie i pytanie nas co jakiś czas, jak ci idzie. I to jest bardzo ważne, ważny punkt tego kontynuowania doświadczenia rekolekcyjnego. Postanowienia mają to do siebie, że podzielone z kimś są bardziej wewnętrznie zobowiązujące. Łatwiej jest nam dotrzymać tego, co obiecaliśmy, czy czym podzieliliśmy się, że wykonamy, zrobimy komuś, niż tego, co sami wewnętrznie sobie postanowimy. A no bo wtedy jesteśmy odpowiedzialni tylko przed sobą, więc staje się to jakby mniej ważne, mniej zobowiązujące, bo przecież i tak nikt o tym nie wie. Dlatego też bardzo ważne jest dzielenie się z kimś swoimi postanowieniami, swoimi planami, swoimi pragnieniami, zwłaszcza tymi, które wydają nam się najważniejsze.
Dalej, warto też trzymać się codziennej refleksji. Przede wszystkim skupiając się na tym, co każdego dnia otrzymaliśmy, w konkretach. Dziękować Panu Bogu, być wdzięcznym. Warto się tutaj trzymać też tego wszystkiego, co na rekolekcjach odkryliśmy. Warto wypisać sobie te rzeczy i według tych własnych notatek przygotować sobie taki rachunek sumienia i pytać, co nam się udało, czy, a potem przeprosić za to, czego nam się ewentualnie nie udało i poprosić o łaskę, o to, aby Pan Bóg kierował tymi naszymi działaniami, decyzjami, postanowieniami. Warto, na ile się uda, kontynuować medytację ignacjańską, ale nie oszukujmy się, nie uda nam się to codziennie. Może raz na tydzień, a może nawet raz na miesiąc. Pamiętajmy, że mm, lepiej zrobić rzadziej jedną medytację, ale na przykład pół godziny, czterdzieści pięć minut, niż po prostu codziennie coś tam po łebkach. Na co dzień zostawmy sobie krótkie, piętnastominutowe, dwudziestominutowe refleksje. Święty Ignacy bardzo często powtarzał, że nie obfitość wiedzy, ale wewnętrzne smakowanie nasyca i ubogaca duszę. Także lepiej dłużej się zatrzymywać nad jednym problemem, nad jednym tekstem, niż kilkanaście czy tekstów jednocześnie. W tym kontynu- w tej kontynuacji tego doświadczenia rekolekcyjnego warto także poszukać jakiejś pomocy. I na pewno taką pomocą może być stały spowiednik, kierownik duchowy, czy chociażby jakaś osoba towarzysząca, przyjaciel, ktoś, kto zna duchowość ignacjańską, kto będzie rozumiał to, czym chcemy się podzielić, rozumiał nasze poruszenia, rozumiał także język, którymi będziemy chcieli rozmawiać. I taka rozmowa duchowa z kimś, przyjacielem, osobą towarzyszącą jest niezwykle ważna, niezwykle owocna i może te owoce rekolekcji pomóc przenieść w życie codzienne, zastosować. Na pewno taką pomocą będzie wspólnota, przyjaciele, rodzina. Jeżeli będziemy chcieli kontynuować medytację ignacjańską, to można znaleźć punkta do medytacji w internecie. Na pewno dom rekolekcyjny jezuitów Górka w Zakopanem co tydzień ma wprowadzenie do modlitwy. Można skorzystać z aplikacji Pogłębiarka. Tam też jest medytacja prowadzona nawet według niedzielnej Ewangelii.
To, co na co dzień warto, to praktykować właśnie ignacjański rachunek sumienia. Ten rachunek sumienia, który ma pięć punktów, przede wszystkim wdzięczność za wszystko to, co nam się udało z łaską Bożą, za wszystkie dary, którymi nam Pan Bóg obdarzył. I dopiero w świetle tych darów popatrzeć na własne niedomagania, na własny taki brak odpowiedzi na Boże poruszenia i za ten brak przeprosić. Nasze życie duchowe na pewno wzmacnia, będzie wzmacniać regularne życie sakramentalne, Eucharystia, spowiedź. Ale tutaj możemy również korzystać z dostępnych aplikacji. To już o pogłębiarce mówiłam, różne są strony internetowe, na przykład Ignacjański Rachunek Sumienia. To są również strony internetowe wspólnot życia chrześcijańskiego, nie tylko w Polsce, ale również na świecie i też można śledzić na bieżąco, co się dzieje we wspólnotach, które żyją duchowością ignacjańską. No i na pewno lektura duchowa to jest też to, co warto, w co warto zainwestować czas, przyjrzeć się. Na pewno każdy z nas ma też swoich ulubionych świętych, więc warto też przez pryzmat ich życiorysów patrzeć na własne życie. Co nam tutaj może jeszcze pomóc, i to już takie konkretne zaproszenia, jeżeli ktoś czuje, że duchowość ignacjańska to jest właśnie to, czym chciałby się w życiu kierować, to jest ta ścieżka, którą chciałby iść, to zapraszamy do Wspólnoty Życia Chrześcijańskiego. Na pewno pojawią się wkrótce ogłoszenia o tym, że takie spotkania będą się odbywały. Już dzisiaj także zapraszamy na Tydzień Ignacjański, który będzie od czwartego do jedenastego maja tego roku. To będzie czas nawiedzenia w kościele Matki Bożej Różańcowej Najświętszego Serca Pana Jezusa, nawiedzenia ikony i relikwii świętego Ignacego, które w roku ignacjańskim peregrynują po wszystkich wspólnotach jezuickich. I w tym czasie też proponujemy, będziemy proponowali codzienną medytację, także też można z tego skorzystać. Tych z Państwa, którzy odczuli jakieś pragnienie głębszego rozwoju, pragnienie pogłębienia jakichś swoich takich kompetencji życiowych także, zapraszamy również do poradni Winea. Tam odbywają się warsztaty rozwoju osobistego dwanaście kroków. Też można na bieżąco śledzić, strony Fundacji Winea i skorzystać z dwunastu kroków. A przede wszystkim zapraszamy również do poradni Winea. W każdy wtorek, środę i czwartek ojcowie jezuici służą tam również bezpłatną pomocą duchową, prowadzą duchowe rozmowy, ducho, rozmowy duchowe. Również można się na te rozmowy zapisać w poradni. Także tych, na pewno tych możliwości kontynuowania doświadczenia rekolekcyjnego jest mnóstwo. Na koniec jeszcze raz przypomnę te słowa świętego Ignacego, jednakże nie obfitość wiedzy, ale wewnętrzne smakowanie wzbogaca i nasyca duszę. I życzę tego, aby Państwo też nie ulegali tej, byśmy nie ulegali tej pokusie nadgorliwości czy pokusie zaniedbania tego doświadczenia, a starali się jak najwięcej z tego przenieść w życie codzienne.